Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób wymienić przedni reflektor w samochodzie Opel Astra G2. Mój ma uszkodzony lewy górny zaczep oraz dolny, przez co reflektor nie trzyma się stabilnie. Można spawać plastiki uchwytów, jednak często znowu się to psuje, więc lepiej wymienić na reflektor nowy lub używany z pełni sprawnymi zaczepami. Tutaj widzicie problem. Od dołu też jest pęknięty, ale tutaj teraz tego nie widać. Tutaj już też pęka przy śrubie, tak więc reflektor należy wymienić. Tutaj mamy używany, ale w pełni sprawny. Na początku musimy wyciągnąć takie czarne bolce, które trzymają nasz zderzak przedni. Można podważyć nożykiem, kleszczami, cążkami i następnie plastikowy kołnierz wyciągamy. Następnie po stronie reflektora musimy odkręcić dwie śruby trzymające zderzak. Tutaj jedna śruba. Warto skręcić koła w prawo, żeby był lepszy dostęp. Oraz druga śruba od spodu. Torx T20, T25. Następnie lekko odrywamy i możemy coś sobie wstawić, żeby trzymało nam odstęp pomiędzy naszym zderzakiem a reflektorem. Tu można zobaczyć od dołu śrubę i mocowanie. W moim przypadku jest to pęknięte, więc lepiej nawet nie oglądać. Odkręcamy dwie śruby w górnej części. No, to jest jedno mocowanie. Próbowałem to skleić klejem do twardych plastików, jednak to kompletnie się nie sprawdza. Trzeba to po prostu wymienić albo w profesjonalnym zakładzie, który spawa plastiki, można spróbować to naprawić. Jednak często znowu niebawem się to psuje. Odłączamy wszystkie wtyczki od żarówek, silnika, podnoszenia reflektora.
I nasz reflektor możemy po prostu wysunąć. Jeżeli dolny zaczep byłby w pełni sprawny, to jeszcze oczywiście musielibyśmy odkręcić dolną śrubę. W moim przypadku zaczep dolny jest uszkodzony, tak jak tutaj widzicie, więc po prostu reflektor u mnie wyszedł. W waszym przypadku, jeżeli dolny zaczep będzie sprawny, to wystarczy rękę włożyć pomiędzy zderzak a reflektor i bez problemu odkręcimy śrubę, tak jak teraz widzicie. Tutaj widzicie uszkodzone mocowanie. Ten reflektor, który tutaj widzicie, to jest zamiennik, który montowałem jako nowy około 7 lat temu. Położyłem sobie teraz na dole stary reflektor, u góry używany, ale w pełni sprawny i będę przekładał wszystkie elementy jeden do jednego. Jedyne, co warto zwrócić uwagę, to ten silnik. Silnik podnoszenia reflektora. A w zasadzie wnętrza reflektora, żeby światła świeciły dalej lub bliżej. Żeby włożyć ten silnik do reflektora, należy zrobić to sposobem. Czyli tą kuleczkę włożyć z prawej lub lewej strony do szyny, podnosząc palcem wnętrze, tak żeby przybliżyć ten element biały. Tak więc wróg na przykład w prawą stronę kuleczkę i wsuwamy do szyny. Nie wciskamy na wprost, bo będzie to bardzo trudne. W ten sposób włożony silnik przekręcamy i zabezpieczamy. Następnie wszystkie oprawki z żarówkami przekładamy. Mamy tutaj wygodny dostęp, więc tak samo wykręcamy i wkręcamy. Nie można się pomylić. Tutaj mamy oprawkę migacza i jak widać żarówka jest w kiepskim stanie, więc dobrze byłoby ją po prostu wymienić, jeżeli mamy zamiennik. Ja mam, więc po prostu podmieniam. Pamiętajcie, aby wkładać żarówki zawsze przez chusteczkę czy szmatkę, tak żeby palcami nie potłuścić żarówki, ponieważ szybko może ulec uszkodzeniu. Wkładamy, dokręcamy i ostatnie zostaje tutaj lampka i gotowe. Teraz musimy przełożyć jeszcze uszczelkę reflektora. Wystarczy ją zdemontować, powysuwać z takich zaczepów i przełożyć do drugiego reflektora, jeżeli przy drugim jej nie ma. Ja kupiłem używany i nie było tej uszczelki, więc przekładam 1 do 1, a następnie wsuwam na te takie plastikowe elementy, czyli zaczepy. Wszystko dokładnie musimy dopasować, wsunąć. Dzięki temu reflektor będzie bardzo dobrze trzymał się otworu, a podczas deszczu woda nie będzie wpływała na przewody, oprawki i żarówki w tylnej części naszego reflektora. Ok, wszystko bardzo dobrze dopasowane, jak widzicie, więc możemy teraz wsunąć reflektor i zacząć delikatnie przykręcać śruby. Na początek polecam dokręcić delikatnie, z takim luzem, wszystkie trzy śruby, sprawdzić, czy wszystko dobrze się trzyma, a dopiero następnie dokręcić. Uwaga, nie dokręcajcie zbyt mocno, żeby nie uszkodzić plastikowych elementów. Tak więc dokręcamy z wyczuciem. Jak widać, wszystko bardzo dobrze jest zamocowane, więc możemy dokręcić mocniej, ale nie za mocno. Następnie wsuwamy wszystkie wtyczki do gniazdek oprawek, tutaj do silnika podnoszenia naszego reflektora, w zasadzie wnętrza, tak aby reflektor świecił dalej lub bliżej. I możemy zweryfikować, czy wszystkie lampki nam świecą. Migacz. Można jeszcze oczywiście długie, ale tutaj nie ma żadnego problemu. Więc jak widać, już jesteśmy gotowi. Teraz należy wsunąć z powrotem nasz zderzak. Oczywiście, jeżeli wcześniej włożyliśmy jakiś element, na przykład styropian czy inny, który odsuwał nam zderzak od reflektora, to wyciągnijmy go. Gdy już mamy wszystko dokładnie włożone, to możemy plastikowe bolce, a w zasadzie oprawy wsadzić, a następnie bolce wcisnąć w ten sposób. I tutaj mamy gotowe. Teraz musimy zająć się obydwoma śrubami, czyli jedna w tym miejscu, a jedna na dole. Uwaga! Podczas dokręcania zwróćcie uwagę, czy nie będzie luzu, ponieważ takie metalowe elementy, które mogą się znajdować tu w dolnej części, mogą się wysunąć i trzeba je z powrotem wsunąć, żeby można było śruby porządnie dokręcić. Zwróćcie uwagę, Żeby nie było tutaj żadnego luzu. Wszystko musi być dobrze dokręcone. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że mój szczegółowy poradnik Wam się przyda. Zapraszam Was do subskrypcji, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i do zobaczenia w kolejnym poradniku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!